Sezon Plus Ligi Siatkarek już zakończony, ale kibice we Wrocławiu otrzymają miły bonus w postaci kolejnego występu zawodniczek Impelu. Do hali przy Wejherowskiej w najbliższą niedzielę warto się wybrać nie tylko z tego powodu.
Zależy nam na tym, aby pokazać po raz kolejny, że Przylądek Nadziei, czyli główny cel Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową, jest bardzo ważny i musimy zachęcić wszystkich, żeby pomogli nam wybudować nową klinikę dla dzieci chorych na raka. To po pierwsze. A tych dodatkowych powodów jest naprawdę niezliczona ilość. Przede wszystkim przepiękne siatkarki Impel Gwardii Wrocław zdecydowały się zagrać mecz charytatywnie i zagrają też z nietypową drużyną. Otóż składać się ona będzie z wielu niezwykłych osób, które mieszkają we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku.
Na siatkarskim parkiecie zobaczymy między innymi czołowych dolnośląskich polityków, sportowców, lekarzy i dziennikarzy. Nie zabraknie także znanych z ekranu osobistości spoza naszego regionu.
Martyna Wojciechowska przyjeżdża do nas, jest to ambasadorka budowy Przylądka Nadziei, wspiera wszystkie działania fundacji i będzie z nami również podczas meczu. Pan Krzysztof Materna będzie w roli sędziego głównego tego wydarzenia, a pan Hirek Wrona zepnie muzycznie całą imprezę. Do tego wszystkiego planujemy wiele atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, dla całych rodzin. Będą symulatory, liczne gry z niespodziankami. Naprawdę wspaniała okazja, żeby spędzić rodzinnie bądź z przyjaciółmi czas, a przy okazji pomagać. Wstęp na imprezę jest wolny, bezpłatny, natomiast będą tam na miejscu kwestowani nasi wolontariusze i każda złotówka, każdy grosz jest dla nas bardzo cenny, dlatego prosimy o wsparcie.
Mecz Nadziei rozpocznie się w niedzielę o godzinie piętnastej w hali Orbita. Obiekt przy Wejherowskiej warto odwiedzić jednak już dwie godziny wcześniej. O trzynastej rozpocznie się siatkarski turniej Nadziei, czyli rozgrywki dziewcząt z dolnośląskich szkół.